Kochani, kolejna y, część y, mojego declutteringu, czyli piaski. Pierwsze są trzy piaski z Lovely, Sugarcoat i Catrice. Powiem szczerze, że chyba żadnego nie zrezygnuję. Jeszcze się zastanowię nad Sugarcoatem, ale raczej go zostawię. Natomiast te dwa no, są wyjątkowe. Każdy ma inny kolor, także jak dla mnie zostają. Później mamy Snowdust, jeden, drugi i trzeci. I wszystkie trzy, chociaż nie, raczej, raczej te dwa zostawię, a ten jeden pójdzie, bo mam dwa brokaty bardzo podobne do tego. Yy, dobra, później mamy Baltic Sandy, które też oba zostają. Yy, coś mi się wydaje, że to bardziej będzie kolekcja moich piasków niż yy, rezygnacja z któregokolwiek. Yy, następnie Crushed Crystals i Catrice, kolejny piasek, również oba zostają. Następnie mamy różowy Lovely Neon, który też zostaje. Ciekawe. Sugarcoat czarny. Sugarcoaty są bardzo fajne, lubię je bardzo. Też oczywiście zostaje. Kolejny Sally Hansen Gem Crush jest genialny. To jest Bejeweled, jakby się Wam podobał. Bardzo, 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 bardzo lubię. Mislin. No właśnie, tu mam problem, bo przypomina mi troszkę um, piasek z Lovely. Nie wiem, muszę się zastanowić nad tym. Później jedyny chyba piasek, który wywalam dzisiejszego dnia, czyli Sandy. Jest czarny, a nie niebieski, tak jak wygląda w buteleczce, także niestety tak wygląda. On idzie zdecydowanie na sprzedaż. Później mamy um, piaski z Golden Rose. E, wszystkie zostają, chociaż zastanawiam się jeszcze nad tym. Chyba go dam na próbę. Zobaczymy. Zobaczymy. Dobra, te dwa zostają. <clears throat> Później mamy trzy Galaxy, które w sumie piaskami jeszcze nie są, chociaż już by mogły u-, się upierać o to, um, ubiegać o to miano. Zobaczymy. Jeszcze nie wiem, co na ten temat sądzę. Później mamy kolejny piasek z My Secret, fioletowy. Jego akurat lubię, także też go sobie zostawię. Później mam z Essence taki cukierkowy piasek. Zdaje się, że bardzo szybko się zdrapał, także dam mu szansę i najwyżej się go pozbędę. Później mam dwa Candy Shopy, które szczerze mówiąc nie za bardzo za nim przepadam, także też raczej je usunę.
Następnie Wow Sand Effect. Ten zdecydowanie idzie, ponieważ nie jest to ten kolor, który chciałam. Ja chciałam taki bardziej niebieski, jak kobalt z Golden Rose'a. Także kobalt z Golden Rose'a już mam, także ten wypada, a ten chyba zostawię sobie na święta i później też go puszczę, zobaczymy. E, dobra, dalej mamy e, jeden z pierwszych moich piasków ever. Pięknie się mieniący, uwielbiam go, zostaje zdecydowanie. I ostatni, szybko poszło. I ostatni piasek z My Secret, zielony, taki wchodzący już w nieco ton niebieskie. E, oczywiście przepiękny piasek, ale muszę sprawdzić na paznokciach, czy mi się nadal podoba. Bo jest ładny w butelce, ale nie jestem przekonana, czy go lubię na swoich paznokciach. No, to tyle jeśli chodzi o y, lakiery typu piaskowe. Także zobaczymy, co będzie dalej. Na razie.